dwudziestego drugiego września. Pozdrawiam z plaży pięknej w Ustce. Tam palcem pokażę. Jest port w Ustce, szeroka, fantastyczna plaża i yy, morze spokojne. Odwiedzam to miejsce po ponad pięćdziesięciu latach. Tam chłop zasuwa, płynie, morsuje, dobry jest. A tutaj też, zobaczcie, mało ludzi. I sobie tutaj przejdziemy tam. A kuku, dzień dobry, a kuku. Tam jest takie molo i na to molo może nam uda się wejść, chociaż może tam jest coś ogrodzone. To jest jakieś niedokończone molo. Ciepły piaseczek, cieplutko. Morze Bałtyckie pięknie nas dzisiaj znowu przywitało. E, daję tam ten gościu. Zrobię przybliżenie. Powiem wam, że się teraz delektuję tym Morzem Bałtyckim. Jeździłem bardzo rzadko nad morze. Teraz mam okazję praktycznie co sobotę czy niedzielę wyjechać, posiedzieć troszeczkę na plaży. Ludzi nie ma, jest puściutko, przyjemnie. Idę dalej. Przy wejściu numer czterdzieści dwa jest takie niedokończone molo. Niemieckie, po niemieckie. O, i tutaj my z Oliwierem może wejdziemy. Tylko założymy sobie buty. Zobaczymy tą konstrukcję. No to wchodzimy. Konstrukcja betonowa. Niedokończona, tyle lat. Stoi, lekko skręca w prawo. Woda chlupie tutaj pod spodem. Przez te rurki słychać. No, ale chyba niedługo może dokończą to molo. Jak się warunki zmienią, to będzie może dokończone. Pręty wystają. Stare pręty, popatrzcie tutaj. No raczej nie ma co chodzić. Kulasa se można uszkodzić. Mnóstwo prętów. Duże kroki trzeba stawiać, żeby się tutaj nie przewrócić i nie wpaść. O. Dobra, idę dalej.
Jak dojdę do końca, to znowu się odezwę. Ale jednak słona woda degraduje tą konstrukcję totalnie. Pod spodem słychać szum wody, szum fal. Pogoda piękna. Olek za mną zasuwa. Idę dalej. Myślałem, że tu żaby będą. No nie wiem, z pięćdziesiąt metrów więcej. Wysunięte w głąb morza. Im dalej, tym większe kratery, tym większe dziury są. No, wrażenie ciekawe, jak ta woda tak pod spodem szumi. Jak na statku. No i chyba na tym miały stać, na tych pylonach chyba pylony miały być i miało stać właśnie to. To na pewno jakieś drewniane molo. No, jestem na końcu już. Ostatnie przęsło to będzie na pewno już głęboko. No na pewno głęboko. I otwarte przestrzenie Bałtyku. Olek tam zagina. Takie ciekawostka z Bałtyku. A gdzie Śnieżka? Gdzie Śnieżka? Dobra, pięć minut. Sorry, za długo. Cześć.